Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich wspiera wdrażanie Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 na różnych etapach jego realizacji. Zadaniem KSOW jest skupianie wszystkich podmiotów zainteresowanych rozwojem obszarów wiejskich, które chcą mieć aktywny wpływ na rozwój rolnictwa i poprawę jakości życia na obszarach wiejskich.
Bardzo łatwo jest się dostać do KSOW-u. Wystarczy samemu sobie przyznać status partnera, prawda? Bo jest pewna machina bardzo prosta, nie wymaga to jakiejkolwiek legitymacji, środków pieniężnych, prawda, choćby symbolicznych. I dzieje się to w sposób no, taki, który już jest ukształtowany, działa praktycznie bez zarzutu, ciągle się rozszerza, przybywa tematów, możliwości.
Projekty można realizować za pomocą różnych form, np. szkoleń, spotkań, konferencji, warsztatów, wyjazdów studyjnych, konkursów, punktów informacyjnych, publikacji, produkcji i emisji materiałów informacyjnych i edukacyjnych. Lider tu był to jeden z wielu projektów zrealizowanych dzięki Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. W jego ramach powstał film prezentujący osiągnięcia organizacji, instytucji i przedsiębiorców z obszaru lokalnej grupy działania Płaskowyż Dobrej Ziemi z Kietrza. Produkcja filmu miała na celu promocję rozwoju obszaru LGD oraz promocję beneficjentów, którzy skorzystali z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020.
Jako LGD zauważyliśmy, że trzeba pokazać to, co nasi beneficjenci już zrealizowali, ponieważ promocja bardzo dodaje im skrzydeł. I w 2018 roku pod koniec powstał pomysł, powstał tytuł filmu. Wiedzieliśmy już, jak to ma być, natomiast poszukiwaliśmy źródeł finansowania.
Na obszarze działania LGD realizowane są projekty innowacyjne, specyficzne dla tego regionu. Przedsięwzięcia zmieniające wizerunek wsi, wpływające na aktywizację lokalnej społeczności, inspirujące do dalszych działań, są najlepszym przykładem dla innych. Dowodzą, że warto podjąć ryzyko, aby osiągnąć sukces.
Film, który prezentuje nasze osiągnięcia i osiągnięcia naszych beneficjentów, jest realizowany w ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Pieniądze z KSOW-u bardzo nam pomogły, tak? Musielibyśmy szukać innych źródeł finansowania, natomiast akurat ogłoszony został konkurs przez naszą jednostkę regionalną, przez samorząd województwa opolskiego.
I dzięki temu uzyskaliśmy dodatkowe finansowanie, ale też dodatkową pomoc i dodatkowe wsparcie ze strony naszego samorządu województwa.
W filmie pokazanych zostało kilkanaście projektów zrealizowanych w ramach PROW 2014-2020. Między innymi zaprezentowano wiejską galerię w Biedrzychowicach. To swoiste muzeum wiejskie, w którym dzięki mieszkańcom i lokalnej liderce zostały zachowane artykuły gospodarstwa domowego, stroje, obrazy, zdjęcia, fragmenty śląskiej architektury, dzięki czemu ocalono dziedzictwo kulturowe dla kolejnych pokoleń.
Był stary, zaniedbany budynek Farskiej Stodoły, plebanijnej stodoły, i która wymagała już remontu. I wtedy powstał ten pomysł, aby tą stodołę uratować od zniszczenia, od zburzenia. Zaczęliśmy szukać pomysłu na jej ożywienie. Najpierw remont, a później wprowadzenie tu nowego życia. I dzisiaj po tylu latach tego działania, tego projektu, który miał swój początek, i zawsze mówię, on nigdy nie będzie miał końca, ponieważ ciągle składamy nowe projekty, robimy nowe rzeczy. Przede wszystkim takim sztandarowym projektem jest właśnie ten ubiegłoroczny projekt, stworzenie Galerii Wiejskiej w Farskiej Stodole. I był najważniejszym projektem, który został zrealizowany wspólnie z lokalną grupą działania. Tam, gdzie powstała ta sala, ta galeria wiejska, została wyremontowana podłoga, drzwi, w ogóle całe pomieszczenie zostało powiększone.
W filmie zaprezentowano również przykłady pasji opartej o zapomniany zawód, jakim jest kowalstwo artystyczne, które może stać się źródłem dochodu. Do tej pory lokalna grupa działania wsparła 20 nowych firm i 12 rozwijających się już przedsiębiorstw. Oprócz tego odbyła się konferencja o kobietach, które nigdy nie mają czasu. Spotkanie liderek społecznych organizacji, inicjatorek działań kulturalnych, promotorek dziedzictwa kulturowego, wieńczące cykl warsztatów. Projekt prezentuje m.in. rolę kobiety w rozwoju życia społeczno-gospodarczego na obszarach wiejskich.
Od kilku lat jesteśmy w stałym kontakcie z lokalną grupą działania Płaskowyż Dobrej Ziemi i za ich pośrednictwem udało nam się zrealizować dwa wspaniałe projekty. Projekty, z których korzystają zarówno dzieci, dla których organem prowadzącym jest nasze stowarzyszenie, dla szkoły podstawowej w Nasiedlu, ale również korzystają z tych projektów osoby dorosłe, mieszkańcy Nasiedla.
I obejmują dwa zadania. Pierwsze to jest strefa aktywności i wypoczynku dla wszystkich mieszkańców nasiedla. Drugie zadanie zrealizowane w tym roku jeszcze nie zamknięte całkowicie, ale już z niego korzystamy, to jest boisko w cieniu Jarzębin.
Ze współpracy zadowoleni są prywatni przedsiębiorcy, którzy mogą dzięki uzyskanym środkom rozwijać swój lokalny biznes. Tu, w stajni na Warszawskiej, codziennie miłośnicy koni mogą przebywać z tymi zwierzętami, opiekować się nimi, a także jeździć pod okiem instruktorów. Za uzyskane środki dzięki lokalnej grupie działania wybudowano odpowiednie nawodnienie maneżu, ujeżdżalni koni.
Z perspektywy czasu stwierdzam, że to są fajny zastrzyk pieniędzy, który mogliśmy wykorzystać, ale wykorzystaliśmy go tylko dlatego, że mieliśmy pomysł, na co te pieniądze wykorzystać. To nie są łatwe pieniądze. Trzeba w to włożyć dużo pracy, ale warto było sięgnąć po środki z naszej lokalnej grupy działania, która znajduje się w Kietrzu. Całe biuro pomagało nam przy pracy nad tym projektem, nad tym wnioskiem. I tak samo bardzo ważną pracę panie z biura wykonały przy rozliczeniu wniosku, bo to jest tak naprawdę najtrudniejszy etap zadania, żeby dobrze rozliczyć wniosek i rozliczyć się z pieniążkami, które wzięliśmy z LGD.
Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich umożliwia wymianę informacji, wiedzy i doświadczeń, m.in. dotyczących innowacyjnych rozwiązań w rolnictwie, produkcji żywności na obszarach wiejskich, tworzenia krótkich łańcuchów dostaw czy sprzedaży bezpośredniej. Tu, w Centrum Technologii Przetwórstwa Rolno-Spożywczego, w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, przeprowadzono cykl warsztatów z zakresu przetwórstwa mleka, mięsa i owoców. Warsztaty odbyły się w ramach projektu Krótki łańcuch dostaw i RHD jako determinanty rozwoju lokalnego rolnictwa. Łącznie przeszkolonych zostało 150 osób z 4 województw.
W ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich zrealizowaliśmy projekt z przetwórstwa dotyczący przetwórstwa mleka, mięsa i owoców. Uczestnicy zdobyli praktyczną wiedzę przetwórstwa tych surowców na poziomie gospodarstwa. Została przeprowadzona konferencja, powstała publikacja merytoryczna dotycząca tej konferencji oraz tematów poruszanych na niej. W dalszym ciągu Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego korzysta z funduszy i możliwości Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. W tym roku jest prowadzony następny projekt dotyczący warsztatów dla szkół rolniczych z przetwórstwa mięsa i mleka. Również szkoły są zainteresowane po to, aby wzbogacić wiedzę teoretyczną o praktykę. My tę praktykę w Podlaskim Ośrodku Doradztwa, w Centrum Technologii Przetwórstwa Rolno-Spożywczego możemy przekazać.
W Centrum Technologii Przetwórstwa Rolno-Spożywczego w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Szepietowie wszyscy zainteresowani mogli wziąć udział w organizowanych warsztatach i nabyć odpowiednią wiedzę praktyczną i doświadczenie.
Była to odpowiedź na wyzwania rynku, wyzwania związane z handlem bezpośrednim, z produkcją żywności w małej, ograniczonej ilości. Widząc zainteresowanie rynku produktami, dostawami bezpośrednimi, produkcją lokalną, małą, marginalną, postanowiono tutaj zlokalizować to Centrum Przetwórstwa Rolno-Spożywczego, żeby zaspokoić z jednej strony zapotrzebowanie na wiedzę w zakresie przetwórstwa, jak i też wzbogacić ofertę szkoleniową ośrodka.
W organizowanych warsztatach brały udział również panie z Koła Gospodyń Wiejskich, które chciały pogłębić swoją wiedzę dotyczącą produkcji serów.
My nawiązaliśmy współpracę z Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, gdzie odbyliśmy warsztaty i pogłębiliśmy swoją wiedzę z serowarstwa, a jednocześnie poznaliśmy podstawy po prostu przetwórstwa mięsa. I po prostu został jakby zaszczepiony taki bakcyl wśród naszych pań i one zainteresowały się tymi serami. Robiłyśmy to i robimy w tej chwili w takich warunkach dość domowych, gdzie spotykamy się i udoskonalamy jakby technologię tych serów, jakby no, próbujemy odnaleźć swoje smaki.
Od 2017 roku Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi ogłasza konkursy dla partnerów Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Partnerzy KSOW mogą składać propozycje projektów, za pośrednictwem których chcą realizować własne pomysły mające służyć rozwojowi rolnictwa i obszarów wiejskich. W latach 2017-2019 zrealizowano prawie 1300 projektów na blisko 49 milionów złotych, a w 2020 roku wybrano do realizacji kolejnych 320 projektów na kwotę ponad 19 milionów złotych. Szczegółowe informacje dotyczące konkursów dla partnerów KSOW są zamieszczane na stronie internetowej Ministerstwa Rolnictwa oraz na portalu Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich.